Moi drodzy, ze mną Mariusz, Tomek i Sławek, czyli chłopcy zespołu Blenders. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś jesteśmy w Sopocie. Nagrywacie tutaj swój wasz najnowszy klip Astropunk, do piosenki Astropunk. Powiedzcie mi, czy wy jesteście takimi gwiezdnymi punkami, bo coś mi się nie wydaje, raczej stylizacje nie podchodzą pod takie punkowe.
Ależ dlaczego? Nie wiem, do czego się doczepiasz. Nie, nie, ale co ty? Wszystko jest punkowe. Zobacz na nich, zobacz na nas. Ty też jesteś punkowa, astropunkowa. <laughs>
Sławek?
Musiałabyś sobie wyobrazić statek, międzygalaktyczny statek Star Trek, tylko że w wersji właśnie jakiejś takiej punkowej, na przykład z zespołem Sex Pistols. I tak wiesz, mniej więcej wypadkowa tego to będziemy chyba my.
Ale tak a propos statku kosmicznego, to się dowiedziałam, że tutaj będzie taka pani, która z tego statku tutaj przybędzie na Sopockie Molo. Prawda?
Tak, ona ma nawet w nazwisku coś od przybycia, prawda?
Tak, tak.
No i tak, ona właśnie jest najjaśniejszą z gwiazd i ona będzie szkolić naszą armię kobiet.
Armię polską.
Tak, bo właśnie znaczek Polska jest flaga.
To jest pierwsza międzygalaktyczna armia polska, punkowo-polska.
A, słuchajcie, będzie dzisiaj na planie 50 dziewcząt, bo już się dowiedziałam dokładnie, nie 100, 50 dziewcząt. No,
Tylko 50, ponieważ 50 się rozchorowało.
50 razy. A tak a propos tego klipu i podłogi, bo podłoga jest w szachownicy czarno-białą i ta podłoga ma swoją historię, bo to nie jest taka zwykła podłoga.
Tak. To już jest trzeci teledysk, w którym występuje ta sama podłoga, ponieważ myśmy mieli taki... My bardzo lubimy tą podłogę, po prostu ona nam się bardzo fajnie kojarzy. To jest podłoga, która już występowała w teledysku do punktu G, do Kasi oczywiście i teraz właśnie w Astropunk też również występuje.
Jeszcze jedno pytanie. Dowiedziałam się, że na planie prawdopodobnie będzie ciągnik.
A właśnie, bo <clears throat> jak wiadomo, my jesteśmy dosyć sentymentalnie związani z tym pojazdem, więc również postanowiliśmy tutaj no, w pewien sposób ujawnić tutaj pewne elementy. Też jeszcze właśnie nie powinniśmy o tym tak do końca mówić.
Przepraszam, bo do Tomka tutaj zbliżył się na niebezpieczną odległość jakiś <laughs> niezidentyfikowany pojazd latający, ale Tomek sobie z nim poradził.
Poradziłeś sobie z balonem. Atakują cię cały czas balony.
Zniszczyłem go.
A jak fanki reagują na was? Czy są jakieś takie dziwne...
Mi najbardziej zapadło w pamięć coś ciekawszego, bo mieliśmy takiego busa, który z przodu miał 3 miejsca, na środkowym nikt nie chciał jeździć i on nie miał pasów to miejsce. Ale jakaś dziewczyna, która nam mówiła, jak dojechać do hotelu, zostało po koncercie, zostało dla niej tylko i wyłącznie to miejsce, więc powiedzieliśmy, żeby usiadła, ale że przepisy są takie, że tu nie ma pasów i musimy niestety ją związać do tego.
Po koncercie zresztą. Liną holowniczą.
I wzięliśmy linę holowniczą, ją związaliśmy, ale wszystko robiliśmy tak, że w ogóle zero uśmiechu, tylko zupełnie poważka, wiesz, wiążemy ją i ona tak dobrze, nie za mocno, nie za ciasno, jest okej. I tam była całą drogę była związana tą liną.
Naprawdę się dała?
A powiedzcie mi jeszcze o płycie, kiedy płyta się ukazuje?
Premiera płyty to będzie dla nas szczególny dzień. Chyba mam nadzieję, że będzie pasował też do treści tej płyty, czyli walentynki, czyli w lutym.
Tak.
Płyta się tam wtedy musi ukazać. Tam będzie oczywiście ta piosenka, do której teraz nagrywamy klip.
No właśnie ja chciałam zapytać o te walentynki, bo wiedziałam, że płyta wtedy wychodzi. Chciałam zapytać, jak wy obchodzicie walentynki? Czy to jest dla was taki szczególny dzień i go tak celebrujecie?
Może tak. To jest Dzień Zakochanych, a wszyscy chyba powinni wiedzieć, że mamy wielkie serca, dlatego każdy dzień dla nas jest walentynkami i tamten dzień de facto nie jest dla nas szczególny.
Wam już bardzo dziękujemy i życzymy udanego dnia na planie.
Dziękujemy my również. My również dziękujemy.
Och, dziękuję bardzo. Dziękuję, chłopcy. Och. <laughs> Prawdziwe żołnierskie pożegnanie.
Sami Blendersi opowiedzieli nam już właśnie o tym, jak wyglądały przygotowania, o Ani Przybylskiej i o tym wszystkim, co się działo na planie teledysku. Zapraszam Was już na kolejny program Backstage Party, który już za tydzień i kolejna ciekawa gwiazda znajdzie się właśnie u nas w ESKA TV. Do zobaczenia.